W tym pałacu każdy dzień to zawody bycia większym po***em niż twój sąsiad, który kosi trawę o szóstej nad ranem, bo kur... nienawidzi szczęścia innych! W tym anime jest tyle śmierci, że nawet grabarze muszą brać nadgodziny. Ta typiara to służąca, ale ona nie daje jebania o jakieś kur... czyszczenie kafelków czy inne kur... Ona woli robić jeb... śledztwo typu:
Czemu ten ziomek wie coś, co sprawiło, że zdechł tak szybko, że nawet nie zdążył napisać testamentu?
Ona węszy jak jebany pies tropiący. Tylko zamiast d***ów tropi ludzi, którzy zaje innych ludzi. W tym pałacu każdy jest gotowy sprzedać własną matkę za kawałek władzy. A nasza ziomuwa chodzi i ogarnia, kto kogo otruł, kto kogo wydymał. Czasami dosłownie. I przede wszystkim, dlaczego nikt w tym jebanym pałacu nie potrafi zachowywać się jak normalny człowiek? Zapiski zielarki, albo jak kto woli po chińsku, Kusuriya no Hitorigoto, to anime, które pokazuje, że na świecie są jednak bardziej po ludzie od ciebie.